Temu, który siedzi na tronie i barankowi, błogosławieństwo i cześć, i chwała, i moc na wieki wieków. Amen. Droga rodzino, rodzino Boża, moi drodzy, drogie siostry, drodzy bracia, od 42 lat jestem w Bożej rodzinie i wielu z was, którzy są na tym miejscu, znam od tamtego czasu, bo praktycznie byli przy moich narodzinach. Przez te lata poznałem wielu z was, którzy jesteście na tym miejscu i chcę Bogu oddać chwałę. My sobie nie zdajemy sprawy, jaki to jest czas, kiedy możemy widzieć jedni drugich. Możemy uśmiechać się do siebie, możemy sobie wspominać. I mógłbym tak każdego, począwszy od brata Ryszarda i skończywszy, nie wiem, no jednego wymienię. Jest więcej Ryszardów, to może nie wiecie, o kim mówię. Z każdym z was, z większością z was Pan Bóg połączył moje ścieżki. Jak ja jestem wdzięczny Bogu i cenię sobie to, kiedy tak co roku mamy taką możliwość, możemy podziękować i zborowi w Legnicy, i w Zabrzu, w tych większych zborach, gdzie nas tak serdecznie przyjmują. To jest łaska. Drodzy, naprawdę to jest łaska, że możemy widzieć jedni drugich. Jednych możemy po dłuższym czasie, krótszym. I tak jak słyszeliśmy, możemy chodzić w światłości. I tak jak słyszeliśmy, takie piękne słowa były powiedziane z tego miejsca. Ale kiedy one będą miały miejsce w naszym życiu? Apostoł Paweł w liście do Tesaloniczan pisze takie słowa: dziękuję tam braciom i cieszy się razem z innymi braćmi, że oni przyjęli Słowo Boże nie jak słowo ludzkie, ale przyjęli jako Słowo Boże żywego Boga. I tam oni coś dodają. I to Słowo was skutecznie działa. A więc to jest owoc tego, jak stoimy, jak czytamy, jaką społeczność mamy. To jest owoc nasze życie. Czy to Słowo działa w nas skutecznie? Czy jesteśmy tymi, którzy podchodzą do lustra, jak Jakub pisze o lustrze? Podchodzimy do lustra i patrzymy i to Słowo Boże jest tym wspaniałym lustrem. Kogo widzimy w lustrze? Tylko i wyłącznie siebie. A więc to Słowo kierowane jest do mnie, do ciebie, droga siostro, drogi bracie. I Bóg posłał to Słowo, aby nie tylko nas uratować, ale byśmy mogli chodzić w tej światłości, aby było więcej uśmiechu na naszych ustach, ale przede wszystkim w sercach. Abyśmy mieli takie usposobienie między sobą, jakie było w Chrystusie. I dlatego to jest tak ważne, abyśmy, kiedy stajemy przed lustrem, nie uciekali od niego. Abyśmy mieli odwagę. Tam do Hebrajczyków jest napisane, że przyjdźcie do tronu łaski z ufną odwagą. Dlaczego trzeba mieć odwagę? Bo trzeba się przyznać do błędu. Trzeba iść przeprosić żonę, męża, a może i nawet dzieci.
To jest światłość. I Pan Bóg chce, abyśmy w tej światłości chodzili. Mamy dzisiaj piękny dzień. Za niedługą chwilę znam moich braci, o których będziemy modlić się, prosić błogosławieństwo i błogosławić ich w służbie. To również nie tylko będziemy świadkami, wy wszyscy bracia i siostry, ale będziemy mogli dołożyć nasze słowa błogosławieństwa dla nich, aby oni nie tylko dzisiaj to odebrali, ale żeby to słowo mogło w nich trwać z drżeniem i bojaźnią, aby sprawowali zbawienie. Bóg jest wierny i On tego dokona, bo taki jest nasz Pan. Dlatego wielka radość i pozwólcie, przeczytam tylko fragment słowa. Nie będę zajmował więcej czasu, ale to są piękne słowa, drodzy. Weźmy je głęboko do serca. Podziękujemy za nich, za ten czas, który Bóg nam daje. Podziękujemy, tak jak mówię, za tą wielką radość. Jeśli macie ją w sercach, że widzicie jeden drugiego, że możecie jak przy przywitaniu do końca moich dni zostanie. Podanie ręki, może nawet słowa. Często mówimy chwała Bogu, ale czasem nie mówimy słów, tylko trzymamy rękę czyjąś dłużej i tak wspominamy sobie chwilę, kiedy brat z bratem płakał, siostra z siostrą płakała, potrzebowałem pomocy i została mi ona udzielona. To jest coś pięknego. Nie zatracajmy tego, pielęgnujmy to, bo to jest naprawdę Boża rodzino, pielęgnujmy tą miłość, którą Bóg wlewa w nasze serca i tą miłość przekazujmy dalej. A słowa, które chciałbym przeczytać, są zapisane też w liście pierwszym Pawła do Tesaloniczan. To są takie napomnienia, zachęta i niech to te słowa będą też dla nas zachętą, drodzy. Bo one nie wymagają komentarza. Z każdego jednego wersetu można byłoby zrobić piękne, długie kazanie. Ale myślę, że możemy też wziąć to do serca i tak rozważać, aby to słowo mogło skutecznie przynieść owoc w życiu każdego z nas. Aby za tym słowem stała Boża moc, Boża siła i Pan Bóg to chce czynić. Ostatni rozdział, czyli 5. rozdział listu Pawła do Tesaloniczan, od 12 wersetu. A prosimy was, bracia, abyście darzyli uznaniem tych, którzy pracują wśród was, są przełożonymi waszymi w Panu i napominają was. Szanujcie ich i miłujcie jak najgoręcej dla ich pracy. Zachowujcie pokój między sobą. Wzywamy was też, bracia, dodam siostry, napominajcie niesfornych, pocieszajcie bojaźliwych, podtrzymujcie słabych, bądźcie wielkoduszni wobec wszystkich.
Baczcie, ażeby nikt nikomu złem za złe nie oddawał, ale starajcie się czynić dobrze sobie nawzajem i wszystkim. Zawsze się radujcie, bez przestanku się módlcie. Za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Ducha nie gaście, proroctw nie lekceważcie, wszystkiego doświadczajcie, co dobre, tego się trzymajcie. Od wszelkiego rodzaju zła z dala się trzymajcie, a sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was powołuje, On też tego dokona. Chwała Bogu za te słowa. Powstaniemy, drodzy, przyjdziemy w modlitwie i ten czas tego nabożeństwa oddamy w Boże ręce, w Boże kierownictwo. Ojcze,